Siemanko kochani, witamy Was z plaży. Zobaczymy, czy nam się uda nagrać jakiś film, tak jak mówiliśmy na live'ie. Robimy sobie spacerek, ale czy z tego coś wyjdzie, to nie wiem, bo patrzcie, chyba tu zaczynają też nasypywać w tym okresie wiosennym, także nie wiem, pewnie będzie świeży piasek i będzie słabizna. Ale jakiś tam spacerek sobie zaliczymy, to już nie chodzi o nagrywanie. Jak się uda, to będzie, jak nie, to nic, chyba się nie obrazicie. Dobra, trzymajcie się. Patrzcie, ja nie wiem, co to będzie, ale tak jakby nowe te robili, falochrony jeszcze. Tam stoją jakieś maszyny i to tak wszędzie, co kawałek jest przy starych falochronach, także nie wiem, malutka sobie na brzegu. Patrzcie, w samochodzie było fajnie, a teraz jak jest? <laughs> A wiaterek trochę jest, ale to nic. Fale małe. Dobra. Patrzcie, to jest wszystko tutaj świeży piach. Tu maszyny muszą dawać. Nie ma ani jednego sygnału, także chyba kompletnie nic z tego nie będzie. Kochani, skarbów nie ma, ale są pozostałości, sami wiecie czego. No niestety, tu będzie tego dużo. Tak to wygląda ten nasz półwysep. Jest pierwsza monetka. <laughs> Jeden grosik. Mała sobie tam chodzi, bo tu wiecie, w cieniu to już jest naprawdę zimno, a tak jednak trzeba na słońcu, to czuć tą temperaturę. No, taki strzał. I pierścionek na plaży. Taki. <laughs> Chcieliście zobaczyć Bartusia i córcie, no to dojechali do nas. <laughs> No i są. Siemanko.
Nie, się nie.
Dzień dobry. <laughs> Siema. Hejo. No i dotarli nasi młodzi. Także będziemy sobie teraz razem spacerować. I patrzcie, jakie srebro wpada. Jaka funkelnówka. Tylko ja tu z tą moją nożą łopatką ADI Wejherowo to słabo daję radę. Szukam sponsora. <laughs> Dobra, żart. Patrzcie, jaki grubaśny sprzęt tu stoi. Tak to właśnie wygląda. Tu nie ma żadnych sygnałów. To jest wszystko porozkopywane, świeża ziemia. Takie sprzęty podobne jak zwyczajny 50. Pozdrowionko, przyjacielu. Ale twoje są chyba jeszcze większe. To są takie miniaturki w porównaniu do twojego Transformersa. Tu z Bartusiem idziemy, dziewczyny już poszły tam daleko. Także no tyle z tego.
Patrzcie, kochani, ja wam pokażę. Ściągnąłem obrączkę swoją i tak dla ciekawości wam pokażę, jak ona bije w plaży. Ja tu nie będę głęboko zakopywał. Nie wiem tu ile. 8-10 centymetrów. Ją wkładam. Zasypię. Teraz patrzcie na skalę. Pokaż skalę, Bartuś.
Nie widać.
No to odsuń troszkę. Odsuń. No. Tak to bije, jakieś 34. Teraz czy ja ją znajdę? O. I nie ma. Sygnał jest cały czas stały. 35, 34. Także no nie ma tu jakiejś lipy. Czyli obrączka. No dobra, jeszcze wam pokażę jeden rzut. Postawię ją na sztorc. Przysypię. I teraz zobaczymy. No jest taki 41, 20. Zupełnie nie ten. Patrzcie, mam program plaża. Czułość na maksa. No taki jest sygnał niewyraźny. No tyle. Tyle wam chciałem pokazać, żeby było, jakbyście chcieli szukać złota. No to wszystko. Kochani, chcieliście, żeby Bartuś się uczył z wykrywaczem? No to jedzie, ma okazję na plaży wypróbować. Chociaż plaża już pusta. Nie ma tu jakichś ciekawych znalezisk. No ale zobaczymy. Dostaję szkolenie. Może załapie bakcyla, może nie. No i Bartuś ma pierwszy sygnał. Nie, chyba się trochę cofnie. Nie. O. Co jest? Co jest? No patrzcie. No co innego, jak nie Polmosa. <laughs> I tak wygląda właśnie poszukiwanie skarbów. Ale jest kolejny, czekać.
No, pole.
Folia. No i właśnie.
No dobra, kochani, my już wracamy sobie z plaży. Tak jak widzieliście, jest po sezonie. Nic już tam dużo nie wyszło, no kompletnie nic nie wyszło oprócz tego. Zrobiliśmy ten test złotka, jakbyście chcieli tam popatrzeć, pewnie to nie pierwszy. I tyle, my teraz zabieramy nasze złotka na obiad w dniu ich święta i jedziemy sobie świętować.
Na sushi. <laughs>
A wam również życzę wszystkiego najlepszego, udanej niedzieli. Trzymajcie się, hej!
Pa! Pozdrawiamy!